Dobra. A propos tej presji bycia kimś. A kim jesteś? Ale musisz kimś być, bo nie wiem, kuźwa kim. Tobiasz.
Przecież jesteś, nie?
Musisz być kimś.
Generalnie.
No jest. Siedzi na wózku.
Jest.
Jest, to jest Tobiasz.
<clears throat> No.
No ale powinieneś być kimś innym. No ale... Masz ci, babo, placek. No nie jest. Pociąć się wiodełkiem po prostu.
<laughs>
Efekt? Życie. Na pewno nie jak w Madrycie. I słucham, nie słucham za dużo, ale gdzieś mi czasem wpadnie właśnie jakieś takie właśnie, nie mam postanowień, nie mam postanowień. Ja nigdy nie miałam żadnych postanowień. Ja nie tworzyłam żadnej historii jakiejś wyobraźni swojej. Życie mi pokazywało, może nie to, że mi pokazywało samo, ale po prostu ja się zajmowałam, czy zajmuję się życiem, a nie postanowieniami i marzeniami o jakimś życiu.
Codziennymi sprawami.
Bo ja codziennie żyję. Wiecie, ja wiem, że to tak się, ja sobie tak gadam, ale ja inaczej tego nie potrafię powiedzieć. Że tak jak Tobiasz, powinien być. No powinien być, nie wiem, no właśnie jest. Taki jaki właśnie jest.
<laughs>
To tak jak ja bym go miała, wiecie, na siłę i wiem, że to się dzieje, może do pewnego momentu, że koniecznie chcesz go, nie wiem, wyprostować, nie wiem, wyciągnąć, postawić na nogi, a tu kicha. I co wtedy? I co dalej, maturzysto? Tak wiecie, tak w cudzysłowie, nie? No i się cieszy.
Uśmiecham.
No dobra, no okej, tylko wiecie, no to są takie momenty, kiedy no zostajesz z tym, co jest. Choćbym nie wiem gdzie odpłynęła w siną dal.
No i co dalej?